Zima w Niemczech już przyszła, a wraz z pierwszym śniegiem pojawiają się też pierwsze mandaty. Chcesz uniknąć mandatów i punktów we Flensburgu? Z MPU po polsku dostaniesz konkretne wskazówki. Zrozumiesz przepisy i przygotujesz się do bezpiecznej jazdy. Oto co może Cię słono kosztować zimą. Silnik włączony na postoju do ogrzania, odroszenia 80 euro. Niewystarczające oświetlenie, np. niewłaściwe światła 20 euro. Jazda z zalegającym śniegiem na masce lub dachu 25 euro. Brak opon zimowych na śniegu i lodzie 60 euro i 1 punkt. Nadmierna prędkość przy słabej widoczności, tak, 100 euro i 1 punkt. Śnieg na masce lub zasłonięte śniegiem lampy mogą wydawać się drobiazgiem, ale mandat i tak może przyjść. Rada: zawsze sprawdzaj czyste światła, maskę, dach, tablicę rejestracyjną oraz całkowicie odszronioną szybę. Szerokiej drogi.